Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel, a dzisiaj lecimy z kolejnym zestawieniem Gali FEN 28. Jak to mawia Juras, wow, jestem zaskoczony i bardzo zadowolony z tego zestawienia pomiędzy Rafałem Kijańczukiem a Marcinem Wójcikiem. W momencie, kiedy Marcin Wójcik ogłosił, że jest wolnym zawodnikiem, momentalnie też pomyślałem, że fajnie byłoby, aby ponownie zasilił szeregi Federacji FEN. Waga półciężka wygląda tam konkretnie i taki zawodnik jak Marcin Wójcik byłby bardzo ciekawym wzmocnieniem. Choćby z tego względu, że dla tej federacji stoczył już dwa pojedynki i oba wygrał, więc rankingowo to zestawienie pasuje wręcz idealnie. Jest to kolejny krok dla Kijany w drodze po pas. Do tego też Marcin odbudował się i pokonał zawodnika Federacji FEN, Michała Gutowskiego, więc można to teoretycznie zaliczyć jako takie trzecie zwycięstwo. Pomimo że jest to bardzo fajne zestawienie rankingowe, to jest to też bardzo ciekawa walka dla kibiców. Rafał Kijańczuk wywalczył sobie pozycję pretendenta w federacji M1 Global i tam miał szansę powalczenia o pas tej organizacji. Marcin Wójcik znów wywalczył sobie pozycję pretendenta w federacji KSW, pokonując Kondraciuka, Fijałkę i Łazarza. Później zmierzył się z mistrzem Tomkiem Narkunem i troszeczkę jego kariera się zatrzymała. Ta walka z HTF Mojelem była taka sobie, no ale jednak wygrana. Później porażka z Askamem i Modestem Bukauskasem też nie wyglądała najlepiej. Natomiast wygraną z Michałem Gutowskim Marcin powrócił na drogę zwycięstw i fajnie, że udało się z Federacją FEN dogadać, bo czy Marcin wygra i powalczy o pas z Kowalskim, czy przegra i być może powalczy jeszcze raz z Januszem, to każda z tych opcji jest bardzo ciekawa i cholernie interesująca. Ale tutaj najbardziej cieszy mnie to, że ta rozgrywka wagi półciężkiej ma sens. Kowalski powalczył z Januszem, który walczył i wygrywał w Federacji FEN, więc obaj byli tymi pretendentami do walki o pas i kto by tego pojedynku nie wygrał, to tak samo mocno zasługiwałby na walkę o pas. Teraz, gdyby Kijana powalczył z debiutantem, no to trochę lipnie by to wyglądało, dlatego zwerbowanie Wójcika, który w Fenie ma dwie wygrane, jest świetnym rozwiązaniem, bo czy wygra Rafał, czy Marcin, to obaj tak samo mocno będą zasługiwali na walkę o pas i co najważniejsze, jest to walka, która będzie elektryzowała kibiców, bo każdy będzie miał swojego faworyta w tym pojedynku i przez to będzie on ciekawszy niż walka z zagranicznym zawodnikiem.
A do tego Marcin Wójcik jest w miarę wysoko notowany, bo zasiada na 129 miejscu w światowym rankingu, czyli tylko 10 oczek niżej od Adama Kowalskiego, więc Rafał może tutaj dużo ugrać na takiej walce, nie tylko może dopisać ciekawe nazwisko do rekordu, zbliżyć się do walki o pas, ale też może podskoczyć fajnie w tym rankingu, więc naprawdę bardzo fajna waleczka dla Rafała tutaj się szykuje, no ale przede wszystkim też Marcin może na takiej walce dużo zyskać, no bo trochę go nie było, a tu pyk, jedno zwycięstwo i już może powalczyć o pas Federacji FEN. Na pewno takim minimalnym faworytem z racji doświadczenia jest tutaj Marcin Wójcik, bo jednak z tych Polaków to Marcina pokonał tylko Gutowski, któremu Marcin się zrewanżował, no i Narkun, no a reszta już sobie nie poradziła, tak? Więc tutaj na pewno gdyby powalczyli 4 lata temu, to Marcin byłby murowanym faworytem, ale wtedy jeszcze Kijana nawet nie zadebiutował, więc tutaj Rafał od 2018 roku ciągle się buduje, idzie w górę, zrobił 10 walk, z których 8 wygrał poprzez nokauty. Marcin w tym czasie zrobił 4 walki, z czego 2 wygrał, 2 przegrał, więc myślę, że jest to taki wyrównany pojedynek, choć delikatnie tutaj Wójcik jest uznawany, myślę, za faworyta, choć myślę, że też ta walka z Askamem i Modestem Bukauskasem pokazała, jak można z Marcinem wygrać. Tylko Rafał też nie jest nieśmiertelny, więc raczej takiej mucki jak w starciu Kowalski-Janusz bym się nie spodziewał. Myślę, że za dużo będzie tutaj do wygrania w tym pojedynku i każdy z nich oczywiście będzie chciał wygrać jak najszybciej, ale myślę, że zadecyduje o tym błąd rywala. Tak mi się wydaje. Rafał tutaj ma lepsze warunki fizyczne, jest wyższy i to jest też tutaj bardzo ciekawe, bo Marcin Wójcik zawsze był bardzo silnym zawodnikiem, silniejszym od rywali, a tutaj być może Rafał będzie tym pierwszym, który okaże się silniejszy od Marcina, ale to oczywiście będziemy mogli zobaczyć w parterze czy klinczu, do którego pewnie tutaj dojdzie, bo nie sądzę, żeby Marcin poszedł na taką wymianę z Rafałem. No teoretycznie może to zrobić, bo przecież Tomka Kondraciuka właśnie tak rozpracował w powrocie do KSW, ale umówmy się, Tomek nie dysponuje aż takim mocnym ciosem jak właśnie Kijana. Będzie to naprawdę bardzo ciekawa walka, bo powiem wam szczerze, nie widzę tutaj zdecydowanego faworyta. Ja jestem pewien, że na pewno nie zobaczymy tutaj decyzji, ale na pewno będzie na co popatrzeć. Zarówno Kijana, jak i Wójcik zawsze potrafią zaoferować fanom dobrą walkę i jestem zadowolony, że Federacja FEN idzie w tak dobrym kierunku, co ogłoszenie pojedynku, no to mordka mi się cieszy, bo naprawdę bardzo fajne walki teraz wychodzą. Obecnie żadna federacja w Polsce nie posiada tak fajnie wypakowanej kategorii półciężkiej i co najważniejsze, Też, no wiadomo, można mieć ciekawe walki na karcie walk, ale też te walki muszą być ciekawe, muszą być elektryzujące, no a w Fenie właśnie takie się zdarzają, więc nic, tylko pogratulować. A jak wam podoba się to zestawienie i kto według was wygra ten pojedynek? Ankieta w prawym górnym rogu, no a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!